Mianowicie, szkoła jest przy bardzo takiej dosyć niebezpiecznej drodze i pewnie wiele z Was boi się przechodzić, w związku z czym Radio Ziemi Wieluńskiej razem z, z zborem tutaj, z panami policjantami organizuje taką akcję rozdawania odblasków, gdzie każdy z Was dostanie odblask, dzięki czemu będziecie mogli tutaj bezpiecznie się poruszać w drodze i do szkoły, i ze szkoły, szczególnie teraz, kiedy jest zima i będzie już troszkę bardziej ciemno i będziecie mało widoczni. Także dla wszystkich mamy odblaski. I tutaj panowie policjanci również zapoznają Was z pewnymi zasadami ruchu drogowego. Będzie mały konkursik, gdzie te osoby, które najlepiej będą odpowiadać na pytanie, dostaną od nas takie większe prezenty.
Bezpieczeństwa w ruchu polegający na przechodzeniu przez jezdnię. Eee, ktoś może powie, co trzeba, co należy zrobić, aby przejść przez jezdnię. Ale pojedynczo może tutaj, o, koleżanka była pierwsza.
Marta.
Dobrze. Bardzo dobrze. To ktoś mi powie, czy idziecie w grupie, czy idziecie jeden za drugim, czy obok siebie.
Ale nie mówimy chórem.
No ja powiedziałem pierwszy.
Bardzo dobrze. A na jakim świetle przechodzimy przez przejście dla pieszych?
Zielone. Zielone. To ja.
Ktoś powie, co jest wyposażony rower? Co powinien być wyposażony rower?
Musi mieć odblask, światło z tyłu, z przodu i na kołach.
Jeszcze coś?
Hamulec.
Jeszcze coś?
Dzwonek składa
I dzwonek, tak, dobrze.
Dobra, to tak. Momencik, bo tutaj dalej rozdamy, żebyśmy nie, nie pomieszamy później, proszę. Proszę.
Ja też odpowiadałem.
I tutaj dla Ciebie za dzwonek. Okej.